Rozmowa poranka.
W naszym emkowym poranku teraz czas na gościa. Z nami jest pan Artur Tomasik, prezes Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego Katowice Airport. Tak po prostu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam szanownych państwa.
Dzień dobry, dzień dobry.
No i panie prezesie, to zacznijmy od razu od tego, co najbardziej interesuje słuchaczy. Jakie są w tym roku te hity lata i no dlaczego to jest właśnie Turcja, Grecja, a może wcale nie, może zupełnie coś innego.
No, bardzo się cieszę, że ten ciężki covidowy okres, który mieliśmy, jest za nami. Ten rok jest bardzo dobry. Obsługujemy w każdym miesiącu dużo więcej pasażerów jak w 2019 roku, tym najlepszym przed covidem. Tak jak pan redaktor powiedział, no Turcja jest dzisiaj tym krajem, który jest najbardziej oblegany. Mamy po 60-65 rejsów tygodniowo do Antalii, także jest to kierunek, który...
Ale czartery.
Czartery, tak. Czartery organizowane oczywiście wyjazdy przez turoperatorów. W ubiegłym roku obsłużyliśmy ponad 500 tysięcy pasażerów na kierunku tureckim, właśnie tym wakacyjnym. W tym roku będzie to 700 tysięcy. Ale pojawiły się nowe kierunki, gdzie można samemu dolecieć do Warny. Bułgaria, bardzo fajny kraj, popularny. Sporo osób decyduje się w tym roku. Ci, którzy byli właśnie w Turcji, zmieniają swoje preferencje i lecą do Warny bądź do Burgas. To jest połączenie regularne oferowane przez przewoźników lotniczych. Podobnie mamy bardzo fajny kierunek hiszpański La Palmę, też zachęcam. Greckie wyspy bardzo popularne w tym roku.
Jest w ogóle taka wyspa, gdzie nie da się z Pyrzowic dolecieć, bo kilkanaście chyba jest tych kierunków.
Wydaje mi się, że chyba mamy właśnie, no to jest ponad 10 kierunków, chyba wszystkie te destynacje greckie, które są oferowane w ogóle, to wszystkie w Polsce, to u nas na pewno na każdą z wysp, na kontynent można dolecieć. Także tych kierunków jest sporo, ponad 50 tras regularnych, też wszystkie Wyspy Kanaryjskie. Myślę, że wybór jest bardzo duży i oferta bardzo ciekawa. W tym miesiącu obsłużymy ponad 600 tysięcy pasażerów. W maju to było niecałe 500 tysięcy, obsłużymy 650 tysięcy.
No i 2 miliony już dawno pękły też.
Także tak, o wiele wcześniej jak w tym najlepszym 2019 roku. W tym roku obsłużymy ponad 5 milionów pasażerów. Planowaliśmy 5300.
a myślę, że będzie to i 5 milionów 400.
Czyli jest tak, że jak na plaży spotkamy Polaka, to możemy śmiało tak początek rozmowy zagaić. Ruszałeś z Pyrzowic kiedy? Tak?
Ja myślę, że tak, w Turcji szczególnie, bo tak jak powiedziałem, obsłużyliśmy w ubiegłym roku ponad 500 tysięcy pasażerów, w tym roku będzie to 700 tysięcy. Myślę, że język polski jest tym, który jest dominujący w Antalii.
To jest niewyobrażalna liczba, bo pan prezes mówi o takich wartościach, ale to jest niewyobrażalna liczba. 500 000 osób poleciało samolotem z Pyrzowic na tureckie plaże. Jaki jest w tych nowych kierunkach takie miejsce, którego do tej pory nie było? Może brzmieć egzotycznie. Wiem, że dla pana to może nie jest już egzotyka, ale dla osób, które jeszcze tam nie doleciały, jest jakaś miejscowość, która zaskakuje w tym nowym rozkładzie?
No, na pewno La Palma to jest taki kierunek, który pojawił się. W zimą będziemy mieli po raz kolejny możliwość wylotu z Pyrzowic do Tajlandii, na Kubę, na Dominikanę. To są kierunki, które się przyjęły w naszym porcie i też COVID to spowodował, że przewoźnicy chętnie u nas ustawiali samoloty, które na tych długich dystansach po prostu operują. Także myślę, że ta oferta i letnia, i zimowa, też wakacyjna, która się szykuje, no ona jest bardzo atrakcyjna. Z naszego portu pojawi się z powrotem, pojawią się Wyspy Zielonego Przylądka, bardzo fajny kierunek, destynacja, mimo że daleko, ale warto odwiedzić. Byłem, polecam, super kierunek.
A czy to jest jeszcze dobry czas? Wiemy, że nie, ale czy to jest jeszcze w ogóle taki czas, że szperacze coś sobie znajdą? No bo za darmo już nie polecimy, ale za pół darmo jeszcze warto w ogóle te strony przeszukiwać? Czy panie prezesie, to Senewrati?
Jest dużo ofert w tej formule last minute. Nawet dzisiaj rozmawiałem z kolegą z pracy, który wczoraj oglądał, mówi, że tych ofert jest sporo, także zachęcam do tego, aby szperać cały czas i szukać tych ofert, mimo że w tym roku obserwujemy, że i wyjazdy te zorganizowane są wiele droższe jak w ubiegłym roku czy kilka lat wstecz, tak samo też i bilety sprzedawane przez przewoźników low-costowych, ale zdarzają się promocje i można za 2-3 tysiące naprawdę polecieć do fajnego hotelu, czy w Turcji, czy w Grecji, czy też w Egipcie, który jest bardzo popularny.
Jak ustrzelić taki przelot, to już wiemy. A jak się przygotować na wakacje z pomocą właśnie wylotu z Pyrzowic? No to zapytamy za chwileczkę pana prezesa, jak dotrzeć na lotnisko w Pyrzowicach, bo tam się ostatnio sporo pozmieniało. Do rozmowy wrócimy za chwilę.
Wracamy do naszej rozmowy z panem prezesem Arturem Tomasikiem. Katowice Airport, raz jeszcze witam.
Dzień dobry jeszcze raz, witam szanownych Państwa.
I teraz chciałbym zapytać o ten poradnik. Wskakuje w waszych mediach społecznościowych co jakiś czas kolejny odcinek poradnika Leć z głową na wakacje. Ludzie jeszcze nie pamiętają o tych podstawowych zasadach, o tym na przykład czego nie przynosić, a o czym nie zapomnieć, jeżeli chodzi o przebywanie na lotnisko.
Szanowni Państwo, od miesiąca prowadzimy taką kampanię wspólnie ze Strażą Graniczną. Ta kampania ma miejsce w różnych rozgłośniach radiowych, ale też poprzez media społecznościowe. Informujemy wszystkich podróżnych, jak należy się przygotować do podróży. Po pierwsze, trzeba przybyć co najmniej 2 godziny wcześniej na lotnisko, aby później się nie śpieszyć, nie gubić bagażu, z którym jest zawsze problem i na to zwracam uwagę, żeby pilnować bagaż. Ten bagaż nie należy pozostawiać bez opieki. No, jesteśmy na lotnisku i rodzi to daleko idące konsekwencje, gdzie taki bagaż musimy w odpowiedni sposób zabezpieczyć. Jeżeli on jest bez opieki, powoduje to przede wszystkim kolizje operacyjne i możemy mieć opóźniony lot. Przede wszystkim trzeba zabrać dowód tożsamości, jeżeli lecimy w strefie Schengen, bądź paszport. Jeżeli poza, pamiętajmy, aby paszport, niektóre kraje wymagają, aby on był ważny przez okres co najmniej pół roku od daty wylotu. No nie żartujmy na lotnisku z tych dokładnie na temat bezpieczeństwa, dlatego że może to się skończyć mandatem, a w takim ekstremalnym przypadku nawet zakazem lotu, co miało wielokrotnie miejsce.
A, bomba!
Także tutaj przestrzegam. Oczywiście nadużywanie alkoholu też niewskazane. Agenci handlingowi czy też kapitan może taką osobę nie wpuścić na pokład. I zachęcam przede wszystkim do tego, aby czytać przed wylotem na stronach naszego portu, czy też linii lotniczej, którą Państwo lecicie, jakie rzeczy są zabronione, aby zabrać na pokład, czy też do bagażu rejestrowanego. Na tych stronach wszystkie te rzeczy możecie informacje znaleźć, także zachęcam, aby przed podróżą się po prostu do podróży przygotować.
Przynajmniej o dwóch Polakach słyszeliśmy z doniesień agencyjnych w tym miesiącu, którzy cofnięci zostali z lotniska i to nie przez pracowników lotniska, tylko przez Straż Graniczną z powodu nieważnego dowodu osobistego. To się często zdarza, że brakuje nam jakichś dokumentów?
Może nie często, dlatego że to są sporadyczne przypadki, ale się zdarzają, a konsekwencje są właśnie takie, jak pan redaktor powiedział, no nie do przeskoczenia.
Nie do przeskoczenia?
No dokument, ważny dokument i przede wszystkim fizyczny dokument. Korzystamy z aplikacji, gdzie mamy możliwość też wyświetlenia dowodu osobistego, ale taki dokument nie jest honorowany na lotnisku, także jego trzeba po prostu fizycznie mieć w ręce. I każdy, nawet najmłodszy podróżnik musi mieć taki dokument.
Zawsze wybierając się na lotnisko mamy ten sam problem związany z bagażem. Ja przynajmniej mam. Czy dana linia lotnicza pozwala przewieźć taki bagaż, czy taki? O takiej wadze, czy takiej? Czy to jest rzecz którą rozporządza lotnisko, władze lotniska, czy tylko i wyłącznie linie lotnicze i tam trzeba szukać informacji?
Panie redaktorze, linie lotnicze, jak państwo kupujecie bilet, dostajecie potwierdzenie. Na tym potwierdzeniu zazwyczaj są wszystkie informacje dotyczące bagażu, jaki rozmiar, jaka waga tego bagażu. Tak jak powiedziałem, no może być tak, że no bagaż za duży nie będzie zabrany albo trzeba będzie po prostu za nadbagaż zapłacić. Także też zachęcam do tego, aby czytać na stronach linii lotniczych, bo to linie lotnicze ustalają warunki dla swoich pasażerów, jaki bagaż, o jakiej wadze można zabrać i jakiej wielkości.
O tym wszystkim mówimy dla komfortu własnego i innych pasażerów. No i ten komfort też się powiększa, jeżeli chodzi o te wszystkie inwestycje. Znamy to, co już się wydarzyło. Można lepiej dojechać. W grudniu, zdaje się, pociągiem będzie też można dojechać. No i właśnie, panie prezesie, mnożą się te inwestycje, ale tak na koniec, króciutko, są jeszcze jakieś kolejne asy z rękawa?
Dwie inwestycje, muszę wspomnieć, realizujemy. Jedną przy udziale środków unijnych. Dostaliśmy ponad 10 milionów euro dofinansowania. To jest duży projekt, multimodalny węzeł do przeładunku towarów i paliw i ten projekt jest w trakcie realizacji. Budujemy też nowe parkingi. Jest to związane z nowym, otwartym w piątek układem komunikacji drogowej, komunikacyjnym drogowym. Wokół ronda będziemy budowali parkingi. Jeden już rozpoczęliśmy budowę. W przyszłym roku ponad 1000 miejsc nowych po wschodniej stronie lotniska, czyli po wschodniej, po prawej stronie, jak wjeżdżamy już na to drugie rondo do portu, będzie parking długoterminowy. Chcemy w maju, w czerwcu w przyszłym roku tą inwestycję zakończyć. No i przygotowujemy plan rozwoju lotniska na kolejne, inwestycyjny na kolejne 5 lat i plan generalny na kolejne 20 lat. W zasadzie już mamy te dwa dokumenty gotowe. W tym planie inwestycyjnym ta najważniejsza inwestycja, którą będziemy chcieli zrealizować do 2028 roku, to jest budowa nowego terminala głównego, który docelowo zastąpi terminal A. Będzie to nowoczesny obiekt, przestronny, a przede wszystkim gwarantujący nam przepustowość. Planujemy w 2028 roku obsłużyć prawie 8 milionów pasażerów, w związku z tym to jest najwyższy czas, aby przygotowywać tą inwestycję. Oczywiście o bardzo dużych nakładach. Taki nowy terminal to będzie kilkaset milionów złotych, no ale żeby się port rozwijał, a jak Państwo wiecie, od wielu, wielu lat planujemy z dużym wyprzedzeniem inwestycji i nadążamy za tym wzrostem ruchu Będzie kosztował kilkaset milionów złotych, ale myślę, że tak jak do tej pory wszystkie inwestycje udało nam się realizować w terminie, w założonym budżecie, także ten program inwestycyjny, który będzie w nakładach no, grubo powyżej miliarda złotych, uda nam się do 2028 roku zrealizować. Pojawią się parkingi, w tym parking wielopoziomowy. Nowy terminal będzie połączony tunelem z przystankiem kolejowym czy dworcem kolejowym, także zniknie ten.
No długo by te inwestycje wymieniać, panie prezesie. Będzie jeszcze pewnie nieraz okazja, żeby się nimi chwalić. No a dzisiaj mówiliśmy głównie tak o tych kierunkach wakacyjnych. Dziękuję za tę rozmowę. Artur Tomasik, prezes Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego Katowice Airport był z nami.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję, szanowni państwo.
Radio eM 107,6 FM.